Ale to lepiej brać po kolei, spokojnie. Uwaga, drodzy Państwo, wszyscy odliczamy 3, 2, 1, start. Odsuwamy się do tyłu. Uwaga, 3, 2, ale wszyscy liczymy, kochani, wszyscy. Uwaga, 3, 2, 1, start! Nie wolno tak robić, tak nie, tak nie, tak nie. Wybierzemy, bierzemy karty i jedziemy, budujemy. Budujemy zespołowo, zespołowo. Od tego zależy wasze zwycięstwo. I dopingujemy, dopingujemy.
Przypominam, że wszystkie karty, które weźmiemy, muszą być użyte.
Tak jest, wszystkie karty, które są brane, muszą być użyte. To jest granie fair, to jest granie fair. Jeszcze 3 minuty.
Nie poddajemy się i walczymy dalej.
Nie poddajemy, tak, tak, tak. Walczymy, walczymy. Walczymy, walczymy, walczymy. Żebyście się nie zdziwili. Wystarczy robić... Przepraszam. Dodatkowa minuta. Ale przyjechał pociąg. Pociąg przyjechał. Dobra, odkupię to, dam wam po lizaku już na pewno. Nie sądziłem, że tak się stanie. Wam to doskonale idzie.
Tutaj powstaje nam jakaś futurystyczna budowla.
To musi być jeden budynek. Jeden budynek, jeden budynek. Układamy, układamy, układamy. Zostało 30 sekund. No i budujemy. Ale budujemy, budujemy, budujemy! Nie poddajemy się. Nie poddajemy się. Jeszcze 20 sekund. Kobiety się nie poddają. Czy damy im jeszcze minutę, czy nie? Dobrze, liczymy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
I z radości skaczemy do góry i tupiemy. No i co? Jest pięknie! Wygraliście, gorące brawa, gorące brawa. Zapraszamy drużynę przegraną do nas. Macie słodką chwilę zapomnienia. Już, już. Już, no, trzeba wygrać, żeby była wódka. Proszę bardzo, za chwilę, ale wycieczki już będziemy wręczać.
Bardzo się cieszę, że wygrali wycieczkę do Chin. Gratulacje.
Dobrze, dobrze. Ale zostają, drużyny zostają, drużyny zostają. Kuba, gdzie mamy te wycieczki? Wyciągniesz? Kochani, oczywiście każdy z was będzie mógł sobie wybrać, gdzie będzie mógł wyjechać na wycieczkę. Bardzo proszę. Także gorące brawa, gorące brawa. Kochani, kochani, ale to nie wszystko. Gdzie jest drużyna przegrana? Bo to dopiero początek. To dopiero początek. Uwaga. Może, ale cała drużyna gdzie jest? Gdzie jest cała drużyna? Panie tam uciekły. Damy im, że tak powiem, mogą się zrehabilitować. I uwaga, drodzy Państwo, troszkę ciszej muzyczka. Teraz będzie konkurs na to, czy drużyna jedna, czy druga. Zobaczymy, kto najwięcej wyciągnie gości ze stolików i najbardziej szalenie będzie się bawił. Dobrze.